Skoczów godzina dwunasta. Co my tu mamy?
Otwarcie wakacji.
To rozpoczęcie ma kształt balona.
Na balonach piszemy nasze marzenia, potem
trzeba puścić ten balon, no i o trzynastej one y, lecą do nieba.
Malują, rysują, jak kto umie.
A umie każdy inaczej, bo wiek uczestników jest nieograniczony.
A ty też masz wakacje?
Tak.
Tak jak i nikt nie cenzurował marzeń.
Napisałyście jakieś życzenia?
No jasne.
Jakie?
A, tajemnica.
A jakieś świadectwo?
Tylko na balonach. Okropne!
Co robicie na wakacje?
Ja, Ja najpierw wyjeżdżam, a później siedzę w Skoczowie.
Jeszcze nie wiadomo.
Zasadniczo to w domu jestem na podwórku albo na działce.
I właśnie od tego są balonowe życzenia.
E, no bo spełni się może to marzenie, może gdzieś pojedziemy, no.
To trudny wybór, jakie marzenie.
No nie wiem, na ile się spełniły te z zeszłego roku. No na razie to nie było jakichś reklamacji czy uwag, no ale myślę, że przynajmniej życzę, żeby się spełniły.
Ze względu na problemy atmosferyczne odlot balonów zupełnie tak samo jak w przypadku promów kosmicznych został odłożony w czasie. Nie oznacza to, że marzenia się nie spełniają. Mało tego, podobno ich siła wraz z długością czasu pozostania na Ziemi wzrasta. Zresztą jedno z marzeń musi się na pewno spełnić.
Napisałam życzenie, aby przez całe wakacje była ładna pogoda.